Federacja Rosyjska wkroczyła w najciemniejszy i najbardziej złowrogi okres swojej współczesnej historii. Rosjanie nie boją się już ukraińskich pocisków, ale własnych ulic i sąsiadów. Ludzie boją się wychodzić po zmroku czy spacerować po parkach, bo Władimir Putin otworzył klatki społeczeństwa, by nakarmić swoją machinę wojenną. Dokładnie sto osiemdziesiąt zero zatwardziałych skazańców zostało zwolnionych pod pretekstem patriotyzmu w ramach najbrudniejszego układu w historii. Oferta Kremla była prosta: przetrwać sześć miesięcy na froncie, pozbyć się kartoteki i odzyskać wolność. I ten czas minął. Dziesiątki tysięcy traumatyzowanych przestępców, którym udało się przetrwać na ukraińskim froncie, wróciły do domów z bronią w ręku, legitymacjami weteranów w kieszeniach i niegasnącą chęcią popełniania zbrodni w duszy. Według oceny wywiadowczej brytyjskiego Ministerstwa Obrony z grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ci byli więźniowie powracający z frontu wyrządzają ogromne szkody rosyjskiemu społeczeństwu. Dane niezależnego portalu informacyjnego Wercka ujawniają powagę sytuacji. Powracający weterani zabili około pięćset pięćdziesiąt cywilów i poważnie ranili czterysta sześćdziesiąt pięć innych. W tym momencie pytanie, gdzie jest policja, rozbrzmiewa w waszych umysłach. W kraju praktycznie nie ma już struktur, które mogłyby egzekwować prawo i utrzymywać porządek. Bezpieczeństwo publiczne, jeden z najważniejszych obowiązków państwa, ulega systematycznemu załamaniu. Obecnie w rosyjskim Ministerstwie Spraw Wewnętrznych brakuje sto siedemdziesiąt dwa tysiące pracowników. Oznacza to, że ponad jedna trzecia stanowisk jest faktycznie nieobsadzona. Szczególnie w regionach takich jak Wschodni Ural i Północny Kaukaz liczebność policji zmniejszyła się o pięćdziesiąt procent w ciągu ostatnich pięciu lat. Co jeszcze bardziej uderzające, w niektórych odległych rejonach wskaźnik ten sięga nawet dziewięćdziesiąt procent. Innymi słowy, na obszarach wiejskich, w wioskach i miasteczkach Rosji trudno dziś spotkać choćby jednego policjanta. Obwód leningradzki stał się jednym z symbolicznych miast tego upadku. W niektórych rejonach, gdzie kiedyś pracowało siedmiu policjantów, dziś za bezpieczeństwo setek kilometrów kwadratowych odpowiada tylko jeden patrol. Dlaczego więc tak się stało? Odpowiedź jest zarówno ekonomiczna, jak i polityczna. Średnia pensja funkcjonariusza patrolu wynosi trzydzieści osiem zero rubli, czyli około trzysta osiemdziesiąt dolarów. To nawet mniej niż zarobki kasjera w supermarkecie w Moskwie. Tymczasem Kreml rozdaje setki tysięcy rubli na wysyłanie żołnierzy na wojnę. Putin oferuje premię za podpisanie umowy do dwieście zero rubli i dodatkowe dodatki tym, którzy zgodzą się iść na front. Młoda i aktywna zawodowo populacja albo wstępuje do wojska, albo opuszcza kraj. Zawód policjanta nie jest już atrakcyjny dla nikogo. Ale skala kryzysu nie ogranicza się do organów ścigania.
System sądowniczy również jest poważnie wypaczony. System wysyłania na front z amnestią, wprowadzony przez Wagnera w latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, obiecywał całkowitą czystość kartoteki w zamian za służbę na wojnie. Od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku praktyka ta została przeniesiona do Ministerstwa Obrony. Jednak służba wojskowa nadal skutecznie łagodzi wyroki. Podstawa prawna tych przepisów jest równie kontrowersyjna, co ich druzgocące konsekwencje. Sądy traktują niektórych ludzi powracających z frontu jak bohaterów. Udokumentowano liczne przypadki, w których byli żołnierze, którzy popełnili przestępstwa, otrzymywali łagodniejsze wyroki z powodu okazywania patriotyzmu. Co jeszcze bardziej tragiczne, wielu byłych skazańców powracających z Wagner, gdy ponownie popełniają przestępstwa, jest traktowanych jak osoby po raz pierwszy, ponieważ ich wcześniejsze kartoteki zostały wymazane. W związku z tym czyny takie jak morderstwo czy poważna przemoc mogą zostać umorzone z niższym wyrokiem. Niezależny portal Meduza szczegółowo dokumentuje ten proces. Bezpośrednie polecenie Kremla dla mediów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku brzmiało następująco: nie relacjonujcie przestępstw popełnionych przez żołnierzy powracających z frontu. Nie podważajcie morale społeczeństwa. W rezultacie Rosjanie nie zdają sobie sprawy, jak bardzo wzrosła przestępczość na ich własnych ulicach. Sędziowie są pobłażliwi dla niektórych oskarżonych tylko dlatego, że byli na pierwszej linii. Chociaż słowo bohater bohater nie pojawia się w oficjalnych oświadczeniach, w orzeczeniach sądowych zauważa się pobłażliwość. Jest jednak jeszcze jedna uderzająca rzeczywistość, z którą zmaga się rosyjski wymiar sprawiedliwości. Podczas gdy sądy są zajęte ułaskawianiem przestępców, za zamkniętymi drzwiami rośnie o wiele mroczniejszy stos akt. Żołnierze widma. Według raportu Mediazona z grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w rosyjskich sądach jest obecnie dziewięćdziesiąt zero przypadków uznania zaginionych żołnierzy za zmarłych. Od połowy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do sądów wpływa około dwa tysiące pięćset nowych wniosków tygodniowo. Czy wiesz, co to znaczy? Państwo nie zwraca ciał żołnierzy poległych na froncie. Oficjalnie wpisuje ich na listę zaginionych. Bo jeśli żołnierz zostanie uznany za zaginionego, nie ma odszkodowania ani pochówku. Reżim Putina zaprzecza w ten sposób śmierciom. Ogranicza koszty i unika oficjalnego przyznania się do porażki militarnej. Rodziny, które zostały w tyle, nieustannie przemierzają korytarze sądów, aby udowodnić, że ich synowie nie żyją. Część kraju tkwi w salach sądowych, a część w przemocy ulicznej. Ujmijmy to nieco bardziej konkretnie.
Ci ludzie nie są starymi żołnierzami w klasycznym tego słowa znaczeniu. Po bliższym przyjrzeniu się staje się jasne, że nie posiadają refleksu zawodowego żołnierza. Zachowują się raczej jak niekontrolowani, impulsywni i niezwykle brutalni przestępcy. Alkohol, trauma, nawyk używania broni i poczucie bezkarności sprawiają, że ci ludzie stają się bombami z opóźnionym zapłonem, wędrującymi po ulicach. Na przykład w obwodzie uljanowskim Aleksander Łomaczen, który wrócił z jednostki Z-Storm, dźgnął nożem i zabił niepełnosprawnego mężczyznę po kłótni pod wpływem alkoholu. Fakt, że incydent zaczął się od pozornie zwyczajnej bójki, jeszcze bardziej uwypukla powagę sprawy. To morderstwo nie było wybuchem gniewu, to był odruch umysłu przyzwyczajonego do przemocy. Inny przypadek jest jeszcze bardziej uderzający. Były skazaniec o nazwisku Rosomachen walczył w szeregach Wagnera i został później zwolniony. Zaledwie dziesiątego dnia wolności zabił starszą kobietę, właścicielkę wynajmowanego przez siebie pokoju. Podobna mroczna scena pojawia się w przypadku byłego członka Wagnera, Michaiła Mołoczkowa. W przyczepie kempingowej, w której, w której prosił o pobyt, bez ostrzeżenia pozbawił życia dwie śpiące w niej osoby. Jednak to, co czyni te akta naprawdę przerażającymi, to to, co wydarzyło się na salach sądowych. Kiedy jeden z tych zatwardziałych przestępców stanął przed sędzią, nie okazał skruchy i nie podjął obrony. Zamiast tego wydał ten wyrok. Ten wyrok nie był jedynie wyrazem arogancji pojedynczego oskarżonego. Był podsumowaniem moralnego upadku, jaki wywołało państwo. Przed nami stał umysł, który domagał się nie oczyszczenia z winy, lecz powrotu do wojny. I ten obraz nie jest już tylko twierdzeniami dziennikarzy czy niezależnych obserwatorów. Dane rosyjskiego Ministerstwa Spraw Wewnętrznych jednoznacznie pokazują, że sytuacja wymknęła się spod kontroli. W pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku liczba zabójstw z udziałem personelu wojskowego podwoiła się w porównaniu z rokiem poprzednim, oficjalnie rejestrując sto szesnaście przypadków. Są to jedynie zgłoszone przypadki. W tym samym okresie łączna liczba poważnych przestępstw przekroczyła trzysta trzydzieści trzy zero, osiągając najwyższy poziom od piętnastu lat. Ta niesprawiedliwość wywołuje falę paniki wśród Rosjan. Ludzie nie wiedzą już, czy osoba, obok której idą na ulicy, rozmawiają z sąsiadami, czy siedzą obok w restauracji, jest ułaskawionym mordercą. Państwowe organy ścigania są bezsilne wobec tych nowych elit, ponieważ to właśnie te osoby zostały ogłoszone nową elitą narodu przez samego Putina. Ta sytuacja tworzy nieodwracalne pęknięcia w Rosji.
Ludność cywilna widzi, że reżim, zamiast ją chronić, uzbraja przestępców i napuszcza ich na nią. Co bardziej niepokojące, sytuacja ta przeradza się w efekt duszenia gospodarczego i administracyjnego. Gwałtowny wzrost przestępczości zwiększa wydatki samorządów na bezpieczeństwo, a niepokoje społeczne hamują inwestycje krajowe i normalny bieg życia cywilnego. Rosyjskie miasta prowincjonalne stały się szarą strefą, gdzie powracający z frontu terroryzują ludność, a policja niechętnie interweniuje. Podobnie jak w przypadku Rosomachina, brak zapobieżenia morderstwom pomimo obietnic policji o monitorowaniu sytuacji pokazuje, jak bardzo autorytet państwa został zachwiany na szczeblu lokalnym. To nie tylko wzrost liczby przestępstw, ale wewnętrzny rozkład fundamentalnej doktryny bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej. Paranoja osiągnęła niewyobrażalny poziom. Zamiast stawić czoła realnym zagrożeniom, czyli terrorystom i gangom przestępczym, F S B poluje na rosyjskich naukowców. Nowy dekret zabrania rosyjskim naukowcom współpracy z obcokrajowcami bez zgody F S B. Najwybitniejsze umysły pracujące nad technologią pocisków hipersonicznych, takie jak Anatolij Masłow i Aleksander Szypluk, są aresztowane pod zarzutem zdrady. Putin niszczy te same mózgi, które produkują sekrety, które chce chronić. To strategiczne samobójstwo. Czy gniew narastający w głębi Rosji może bezpośrednio uderzyć w dwadzieścia pięć lat niezachwianej władzy Putina? Tak, to możliwe. Najnowszy przykład tego widzieliśmy w Petersburgu. W Petersburgu niektóre placówki edukacyjne domagały się rezygnacji Putina. Mówi się nawet, że uczestnicy potępili rosyjską specjalną operację wojskową i opublikowali ekstremistyczne oświadczenia przeciwko rosyjskim żołnierzom. Potencjał powstania ludowego staje się jeszcze bardziej destrukcyjny w połączeniu z kryzysem dziewięćdziesiąt zero duchów. Dziesiątki tysięcy rodzin, nie mogąc poznać losu swoich bliskich, tracą poczucie przynależności do Kremla, zderzając się z murami biurokracji. Co Putin może zrobić w tej sytuacji? Strategiczne wnioski przewidują, że Kreml ucieknie się do większej presji i izolacji. Jednak elity reżimu, a mianowicie oligarchowie i generałowie, zdali sobie sprawę, że ten okręt nabiera wody. Transfery aktywów i plany ucieczki do miejsc takich jak Dubaj i Stambuł wywołały panikę wśród elit, a szczury zaczęły opuszczać statki. Podczas gdy Putin próbuje stłumić powstania ludowe siłą militarną, będzie musiał również podsycać poczucie zagrożenia zewnętrznego, aby utrzymać lojalność swoich zwolenników. Jednak rzeczywistość na ulicach jest teraz znacznie silniejsza niż ta propaganda. Powodem tego wszystkiego jest upór Władimira Putina w sprawie wojny na Ukrainie. Dlaczego Putin nie porzuci tego uporu, gdy kraj chyli się ku upadkowi?
Władza Putina nie zawsze była absolutna. Przed inwazją w dwa tysiące dwudziestym drugim roku jego poparcie oscylowało wokół sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, co było wspierane przez stabilną gospodarkę i intensywną propagandę. Ale pęknięcia już się pojawiały. W dwa tysiące osiemnastym roku wybuchły masowe protesty w związku z reformą emerytalną. Potem pojawiły się doniesienia o korupcji Aleksieja Nawalnego, a następnie katastrofalne działania rządu w związku z COVID dziewiętnaście. Zaufanie społeczne gwałtownie spadało. Kiedy wybuchła wojna, wszystko się zmieniło. Reżim Putina przedstawił inwazję jako walkę z nazistami i NATO. Ta narracja usprawiedliwia nielegalną agresję i służy jako potężne narzędzie kontroli społeczeństwa. Podczas represji Putina aresztowano ponad dwadzieścia zero demonstrantów antywojennych. Wojna służy również jako doskonała metoda odwrócenia uwagi od załamującej się gospodarki Rosji. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku Rosja doświadcza hiperinflacji na poziomie około dwudziestu procent. Rubel jest wart połowę swojej wartości sprzed wojny. Reżim obwinia Zachód za załamanie gospodarcze, mimo że prawdziwą przyczyną jest polityka samego rządu. Starszy doradca prezydenta Zełenskiego, Michajło Podoliak, stwierdził, że wojna stłumiła niezadowolenie społeczne, odwróciła uwagę od kryzysu gospodarczego i wzmocniła władzę Putina. Obawia się, że jeśli wojna się skończy, reżim Putina spotka ten sam los, co bolszewików w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. W rzeczywistości wojna okazała się dla reżimu Putina dobrodziejstwem. Doprowadziło to do dalszej centralizacji władzy i jej koncentracji w rękach lojalistów, takich jak Siergiej Szojgu i Nikołaj Patruszew. F S B i inne służby bezpieczeństwa zacieśniły kontrolę nad społeczeństwem. Zakończenie wojny bez wyraźnego zwycięstwa byłoby katastrofalne dla reżimu Putina. Pewien analityk polityczny ostrzegał: jeśli wojna zostanie uznana za prowadzącą do zwycięstwa Ukrainy, może kosztować Putina nie tylko utratę tronu, ale i życia. Historia daje ponurą przestrogę. Związek Radziecki upadł po części dlatego, że nie udało mu się pokonać afgańskich bojowników w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Ukraina stała się nowym Afganistanem Putina. Nie może ryzykować przerwania wojny ani porażki. Wojna stała się tlenem, który podtrzymuje jego reżim przy życiu, który podtrzymuje jego, jeśli się zatrzyma. Reżim się udusi i umrze. Jednak w ostatnich dniach dwa tysiące dwudziestego piątego roku ten obraz dla Putina blaknie. Rosjanie są coraz bardziej zmęczeni wojną. Tylko dwadzieścia pięć procent społeczeństwa popiera nową falę mobilizacji.
Wewnętrzny front Rosji jest nie tylko zdewastowany gospodarczo, ale także moralnie i prawnie. A ten sygnał ostrzegawczy wysyła jasny sygnał. Wojna nie toczy się już na froncie. Jest u progu każdego rosyjskiego domu. Nie ma bezpiecznego miejsca. Porządek został zamknięty. Krótko mówiąc, kiedy wojna się skończy, no prawdziwa wojna rozpocznie się na ulicach Rosji. Co sądzicie o tym, co zostało powiedziane? Bardzo chętnie przeczytamy wasze przemyślenia w komentarzach. Dziękujemy za obejrzenie. Nie zapomnij polubić filmu, zasubskrybować go i włączyć powiadomień, aby otrzymywać więcej podobnych treści. Dzielenie się z nami swoimi opiniami jest dla nas kluczowe, abyśmy mogli kontynuować dyskusję o prawdzie na tej platformie. Do zobaczenia w następnym filmie.